Widzisz, moja droga, wiadomość została już wysłana. Choć obawiam się, że nie była taka, jakiej byś oczekiwała. A Lawrence dobrze mnie traktował. Że aż głupio było uciekać, wiesz? Ale umiejscowienie obozu Lawrence'a zapamiętałem. A to oznacza, że pociąg też się zna. Dwa razy wysłaliście fałszywe wiadomości. Ale ja jedno z rozkazem do ataku. Bestia podjęła trop, moja droga. I zmiecie z powierzchni ziemi ciebie i tę bandę rebeliantów. Najpierw ognisty deszcz z ciężkich dział. Później oddziały piechoty wyrżną wszystkich niedobytków. Legenda o Lorenzie z Arabii umrze dziś w nocy.
Lawrence.
Zdążyliśmy się wymknąć. Po ucieczce Tilkiciego nie mogliśmy tam zostać.
Kanawar nie przestanie na nas polować.
Nie, nie przestanie. Niech pomyślę. Pociąg przyjeżdża z daleka. Zatrzyma się, by nabrać wody. Właśnie wtedy uderzymy.
Zgoda. W takim razie zajmę się wartownikami i podłożę ładunki pod tory.
A ja zbiorę bojowników.
Kiedy wysadzę tory, pociąg będzie w pułapce. Musicie wtedy uderzyć wszystkimi siłami, jakimi możecie.
Dobry plan. Tyle, że ludzie mogą się nie zjawić. Odpalisz ładunki i może się okazać, że jesteś zupełnie sama.
Możliwe, ale przekonam się, jak już to zrobię.
Jasno słońce pomraczy się.
Mówi się, że gdy człowiek planuje, Pan Bóg się śmieje. Okazało się, że w osadzie, gdzie zamierzaliśmy urządzić zasadzkę na pociąg, roi się od żołnierzy wroga. Aby móc podłożyć ładunki, musieliśmy ich najpierw zneutralizować.
Trochę sporo tego niestety. Trochę sporo, ale widzę, o! Widzę całkiem fajne stanowisko dla nas. Jeszcze nie strzelaliśmy za dużo ze snajperki, przynajmniej nie w takiej opcji, gdzie obsadzimy jakieś stanowisko i zlikwidujemy wroga. Myślę, że dopóki nas ten nie zauważy, sobie trochę stamtąd postrzelamy. Zabawimy się w strzelca wyborowego. Okej, jeszcze tak wracając może do oceny. Tak kończąc całe wywody. Mimo wszystko ocena wysoka, ale jest pewna rzecz, którą też zauważyliście często w komentarzach, która tak trochę może razi w oczy, że technologie wykorzystane podczas tu naszych misji, trochę tego dużo może, ale już pomijając, że dużo, no to niektóre trochę też przesadzone, jednak tak mieliśmy te samoloty do dyspozycji, te niekończące się rakiety. Oho. No to nie do końca chyba była najbardziej realna opcja. Może trzeba było dać nam do dyspozycji nieco mniej tego arsenału. Też by inaczej do tego człowiek podchodzi, jakby miał 8 rakiet, tak jak tam był standardowo ten magazynek zaprezentowany, jakby miał tylko tyle do wykorzystania. Dobra, kolego, zająłeś nasze miejsce. My cię tu pożegnamy. Sami się gdzieś rozstawimy. Jeszcze małe rozeznanie w terenie. Oznaczenie wszystkich ludzi. Tu najbliższy cel. Chyba postaramy się ich tu zlikwidować na sam początek. Kolego, dość duża odległość. A, to ta, którą trzeba przeładować. Zapomniałem, a szkoda, bo już idealnie nam naszedł tutaj na cel. I pięknie. Czy jeszcze ktoś jest tak tutaj ustawiony, że kumple nie będą za nim tu specjalnie płakać? Czterech. Tutaj dwóch sobie patrzy w oczy. Tam jakby ktoś był, ale nie w naszym zasięgu. I tutaj grupa. Jeden jeszcze do oznaczenia. Okej. Trochę przeniesiemy się, chociaż nie mamy wielkiego pola manewru tu w tym wszystkim. Nie, tego jednego i tak tam nie zauważymy. No dobra. Bądźmy dobrej myśli, że to ciało nas będzie tu dobrze chroniło, a my spróbujemy jeszcze kogoś tam, tylko wyprostuj się, kolego, ustrzelić. Co prawda on ma tam jeszcze kogoś, o właśnie. Dobra, czy to jest możliwe? Jest możliwe. Ale już są zaalarmowani. Albo już nie. Chociaż nie, są na czerwono, czyli już wiedzą o tym, że ktoś się tu kręci. Pytanie, czy wiedzą, że to my. Tylko ten jeden w zbroi, taki, zdaje się niewzruszony. Co mi tam taki snajper, nic nie <laughs> zrobi. Idę dalej, a wy się męczcie tu. No i może za szybko wydałem tę ocenę, bo wygląda na to, że gra ma pewne problemy ze sobą. Jeżeli przeciwnik jest zbyt daleko, To nie strzela do nas. A wygląda na to, że jest zablokowany na nas, że doskonale wie, gdzie się znajdujemy. Ale to nic, pobawimy się jak w wesołym miasteczku z nimi. Też ma to swój urok. Dobra. To idzie ten w zbroi. Nie chciałbym, żeby podszedł do nas za blisko, bo nie wiem, jaką krzywdę jest w stanie nam zrobić. Dobra, jeszcze dwóch tam jakby było. Chociaż jakby dobrze w niego wymierzyć. A może granat mu rzucić. Granaty to zawsze była dobra opcja na nich. I są wszyscy. Przynajmniej ci, co mieliśmy ich w zasięgu. Dobra, zmienimy broń na coś głośnego. Teraz co prawda mogą nas zauważyć, ale myślę, że... Oho. Kolego. Nawet nie zaczynaj tego ostrzału. Trzeba było od razu mu granat rzucić. Nie wiem, czy doleci tylko do niego. Masz tam pod nogi. O, nawet, nawet. Trochę za... No takiego to chyba przeciwpancerny by się przydał. Tym wszystkim. Masz raz jeszcze. No może rzucimy przeciwpancerne, jakby wysadzić samochód. O właśnie. To samochód oberwał, a on nie. Kolego. Ile? Jeden taki niech leci. A, <laughs> tak. Chyba nie do końca taki. Jeden taki niech leci. No i przeciwpancerny to myślę, że już go... Niemożliwe. Kolego, nawet nie byłem świadomy, jak spore problemy tutaj sobie przysporzyliśmy tym spotkaniem. Najgorzej, że teraz wszystko poszło w deskę. W niemalowane drewno. Dalej nic. Zostaje nam podnieść jeszcze tę snajperkę. Przeładować. Wszystko, co mamy w niego, wyparować. No i ruszać. Aha, niepotrzebnie. Coś tam się skrada. Ty kolego, już tak na przyszłość. I ostatnie trzy naboje na tego to. Chociaż zastanawiam się, czy to mądre w ogóle było snajperkę, no ale już jak strzelamy, to już do końca wykorzystać na niego, bo może się okazać, że nasza normalna broń no skutecznie go, no właśnie, przestawi, trzeba było od razu tak to rozwiązać. Chyba wszyscy, co najlepsze. Czyli całkiem zacna strategia okazała się nasze podejście, chociaż no teraz trochę żałuję, bo można było też nieco inaczej to rozwiązać. No i tego to szybko przeciągnąć z działa, byśmy mieli jeszcze sporo amunicji do snajperki. No dobra, masz tu samochodzik raz i tyle, co nas widzieli. Pięknie. Lecimy do kolejnego. Tak nie słychać, żeby ktokolwiek coś krzyczał, więc zakładam, że już chyba nikogo w mieście nie ma. Tak idealnie na pożegnanie dali nam taką przednią zabawę. Okej. Na górę.
I tyle? No, chętnie bym przetestował, czy idzie tam wsiąść. Może trzeba było na konia wskoczyć, to byśmy w ogóle już prędko byli na miejscu. Jednak na wszelki wypadek się przełączę. Nikogo nie ma? A, nikogo nie ma. Zobaczymy, czy możemy wsiąść do tego wozu. Nie. Jego przeznaczenie jest tylko jedno. Jedyna rzecz, jaką można z niej zrobić, to bach pod koła i cześć. Zobaczymy, co w arsenale tu się kryje.
Gdy Zara oczyściła osadę, mogliśmy zastawić pułapkę na nadjeżdżający pociąg.
Mam wrażenie, że nie wszystko poszło zgodnie z planem, a co gorsza, lecą na nas samoloty. Zniszcz pociąg. Ach, wszystko na naszym karku. Nie mam pojęcia, jak tego dokonać. Materiały wybuchowe te akurat chyba uzupełniło nam. Trzeba poszukać czegoś, co pozwoliłoby nam walczyć. Przeciwpancerne, tak, wszystko, co jest przeciwpancerne, chętnie weźmiemy, chociaż chyba oddaliśmy w zamian za to granaty. Z drugiej strony nie wyobrażam sobie, jak podejść blisko tego pociągu, więc może i dobrze. Takie niepokojące dźwięki mamy tu w okolicy. Oho, zdecydowanie. Więc poszukamy sobie innego działa, z innej strony zupełnie. Bądźmy dobrej myśli, że tu dadzą nam przynajmniej odrobinę spokoju. No to pociągu chodź do nas. Coś przerażającego, jak da też sygnał dźwiękowy. Coś... O właśnie. To oznacza nic więcej, tylko to, że mamy przechlapane. Pora znaleźć sobie jakieś nowe miejsce. Aha. Huch, huch, mada. Mała foka, tak? Ciuch, ciuch. I tu niestety lecą kolejne bomby. No i chyba nawet w tej okolicy. No to tyle, co z tego działa nam zostało. Kolejne działo. Przerażający dźwięk, coś takiego. Dobra, szybko przestawić się i zafundować im. Nie w takim momencie. Jak najszybciej. I nas już tu nie ma. Bo na pewno zaraz pojawią się problemy. Ja nie wiem, czy to ręczne działo przeciwpancerne, na ile to jest skuteczna broń. Możemy spróbować gdzieś się ustawić. Z tego już nie wystrzelimy. Jest... Aha, tylko tu jest jeszcze wróg, co najgorsze w tym wszystkim. Przynajmniej tak to wygląda. Więc jedyne, co nam zostaje, to biegać tak od działa do działa. Spróbować jeszcze z nadzieją, że nasi tam zrobią, co mają zrobić. Dobra, oberwał raz.
Oho. I mamy tutaj jeszcze dwa działa do wykorzystania. Nie wiem, które jest przeładowane, które nie. Bardzo pięknie podjechałeś, kolego. Ty, Lawrence czy inny? No, wszyscy podobnie ubrani. Gdzie te bomby tutaj? Niestety pociąg i nas już tu nie ma. Otóż to, w ostatnim momencie udało nam się uciec. Zostało jeszcze kilka dział, ale trzeba wymyślić jakiś inny sposób. Przede wszystkim chyba przełączyć się na tę broń i zobaczyć, czy ona jest w stanie zrobić jakąkolwiek szkodę tej bestii. Wolałbym co prawda w domu się gdzieś ustawić. Aha, coś oberwało, ale my również. To bylibyśmy nieco bezpieczniejsi w tym. Chyba trzeba stąd uciekać. Niewiele to z tego wszystkiego tu lada moment zostanie. Przeładuj. Jesteśmy. Strzelaj. Trochę mu się oberwało. Nie wiem, jak to nasi sprzymierzeńcy sobie radzą z tym wszystkim. A trochę ta nasza batalia to może potrwać. Mam wrażenie, że przeciwnik wyjątkowo chętnie do nas celuje. Z tych dział. Nie widzę pociągu tutaj. Co za pech. Tak dobrze ustawione działo. Ale niestety, tu dość odważna decyzja, żeby podejść tak blisko. Nie, jeszcze przeładować. Szybko. I nas nie ma. I już tu nas nie ma. Przydałoby się coś jeszcze podnieść. Okej, nasz. O, to mogło się zakończyć już dla nas dość brutalnie. Okej, ale to już chyba nie jest nasz. Nie, tu jest koń. To nie jest tak źle. Jeszcze jakieś działa mamy. Ciuch, ciuch. Masz. Poczuj. Dobra, granatę ewentualnie. O. Gdzie mamy jeszcze działa? Jeszcze kilka dział. Chyba jedyna opcja na tę misję. Co najgorsze, już praktycznie z każdego wystrzeliliśmy. Dobra, uciekaj, uciekaj stąd! Dobra, to już... Uciekaj, tak to... Niestety z każdego praktycznie wystrzeliliśmy, co oznacza, że trzeba je przeładować na nowo. A my nie za bardzo możemy sobie na to pozwolić. Na pewno też nie ma opcji, żeby siedzieć w jednym dziale. Okej. Mam nadzieję, że nie wymierzyli w nas. Jeszcze tutaj coś wystrzelimy. Trochę na oślep. Tej całym kurzu dymie i zadymie. Ale cóż.
Może trzeba było zajrzeć do namiotu. Ale to nas zgoni wszystko. Zobaczyć, czy tam się nie kryje ewentualnie jakaś broń, która pozwoliłaby coś więcej nam tu zdziałać. Bardzo dobrze ustawione działo. Pytanie, czy... No właśnie. Czy prócz tego, że dobrze ustawione, to czy ma z czego wystrzelić? Co się kryje w tym namiocie? To nie jest dobry dźwięk. Ładunków nie podłożymy, to zdecydowanie nie na nasze możliwości. Co my możemy zrobić to? W tych skrzyniach nic nie ma. Chyba jedyne co, zmienić na to. Spróbować... Nie, tutaj też raz nie wystrzeliłem. Dobra, czas uciekać z tego miejsca. Czy są jeszcze jakieś działa? Tutaj jest jedno działo. Spróbować tak, to trochę nie na rękę nam te murki tym razem. No nie, jedyne co chyba możemy spróbować to wykombinować, to działo z tyłu tutaj obrać. Z przodu niestety jest już przeciwnik. Szybko je obrócić, wymierzyć. Tak. To mnie martwi. Także te działa też mają ograniczone życia. Ale oberwał. A z tego o, chyba jedzie się ustawić nam specjalnie. Czuch, czuch. I tu pięknie. Dobra, opuść stanowisko. Nie będziemy ryzykować tutaj. Myślę, że spróbujemy wymierzyć tak w niego i lecimy gdzieś w zupełnie inne miejsce. Wygląda na to, że jeszcze jeden strzał pozwoli nam się pozbyć tego problemu. Niestety wszędzie tylko ładunki wybuchowe nam oferują. Nic więcej. Ale teraz pytanie, kto pierwszy? My czy oni? Jeżeli załadowane jest, to jest jakaś szansa. Jeżeli nie, to może oznaczać problemy dla nas. Coś pięknego. Coś pięknego.
Zemsta może być słodka lub gorzka. Jak smakuje twoja, Zaro? I masz rację, trzeba działać na większą skalę. Dwa słowa, kanał Sueski. Powiedz, znasz się na okrętach?
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i spotykamy się raz jeszcze w rozgrywce dla jednego gracza w grze Battlefield 1. No, taki bonusowy materiał, pamiętajcie o nas, czyli końcowa wiadomość od zespołu twórców Battlefield ku pamięci wszystkich żołnierzy.
Pewnego dnia to wszystko się zakończy. Ktoś zwycięży w wojnie, która zakończy wszystkie inne wojny. Broń zardzewieje, trawa odrośnie i nic po tym wszystkim się nie ostanie. Ziemia uleczy wszystkie rany, tak jak to robiła zawsze. Nas wtedy dawno nie będzie, lecz może nie zapomną o nas. Jeśli historia zapamięta choć jednego z tysiąca, to pamięć o nas nigdy nie pogrąży się w mrokach zapomnienia. O naszych ideałach, zmaganiach i śmierci. Gdy wreszcie ktoś już wygra tę wojnę, nie zapomną o nas. Ale zanim ten czas nadejdzie, nie poddamy się, spoglądając śmierci w oczy. Będziemy wciąż walczyć.
Coś niesamowitego wydarzyło się na zakończenie tej opowieści. Praktycznie przez wszystkie dni, jak ją rozgrywaliśmy, padał bez ustanku deszcz. Wraz z ostatnimi słowami pojawiło się słońce na niebie. Słońce, które nie miało prawa się pojawić, a jednak, no, czysty przypadek, ale można to traktować jako piękną metaforę właśnie w odniesieniu do wszystkich wojen. Do tych bezsensownych wojen.